Na początku tego filmu chciałbym, żebyście udostępnili to dalej, gdziekolwiek, żebyście w przyszłości wy nie zostali tak opierdoleni przez tego małego szczocha, jak w sumie wiele innych osób zapewne. E, na razie znam dwie osoby, które zostały ojebane, także no co, oglądajcie i słuchajcie dalej, pozdro. A więc tak, zacznę od początku. Rexo, leży jeden z K B D, jak zwał, tak zwał, w sumie opierdala ludzi na pieniądze. Na przykład wam teraz przytoczę sytuację, mój ziomek odkupił od niego Discorda, przy czym jeszcze mu dopłacił pieniądze za promocję swojego serwera, gdzie była jeszcze umowa, w której było napisane, że nie promuje innego serwera, nie wciąga się w nic innego, tylko się skupia na jego serwerze, który jest pod P V P. No i co? Czysto, jak i ogólnie było dobrze napisane, że się zgodził na to. Po czasie było inaczej, gdzie, tak jak widzicie, możecie sobie teraz zauważyć na screenshotach dwóch, trzech, parę tutaj w sumie wstawię. Mm, no że co, że jest konwersacja, ogólnie są przelane pieniądze, wszystko jest tutaj pokazane, jest wszystko dogadane, ale się okazało tak, że chłopaczek, kurwa, trzynasto-czternastoletni, yy, no jest po prostu, kurwa, chwytliwy na hajs, świerzbią go łapki, no i tyle, no jest po prostu kurwą na pieniądze. Yy, także no co, macie wszystko tutaj pokazane, mamy całą konwersację z nim, nagraną po prostu, mamy jego numer telefonu, jego numer telefonu matki, także jeżeli będzie trzeba, to będziemy dzwonić. No co, czekamy po prostu na odzew od niego. Jest po prostu, kurwa, jebanym złodziejem, który opierdala ludzi na pieniądze. Yy, co mogę dalej dodać? Kłamał również z tym, że nie robi żadnego serwera, ani nic, że ktoś się pod niego podszywa, ale macie screenshota na dole, że ma rangi. Wiadomo, nie wiadomo za co ma te rangi. Jest po prostu dzieciakiem, który będzie promował serwer, który mówi, że to jest jego serwer, lecz nie jest to jego serwer, bo znam osobę bardzo dobrze, której jest to serwer. Po prostu dostał rangi i zapewne zostanie wyruchany, tak jak kurwa zawsze. Także no co, tutaj jeszcze macie <laughs> kurwa pokazany screenshot, że no jak, jak już po prostu opierdala ludzi i na dole macie napisane bez kogo by nie gadał. W sensie nie chce on w ogóle sam nie chce sam rozmawiać, kompletnie sam nie chce, chce z kimś, z kim robi powiedzmy ten projekt, lecz to nie jest jego projekt. E, macie po prostu screenshota na dole, gdzie jest po prostu pokazane, że z nimi będzie gadał, jeżeli będzie z nimi na kanale. Są to po prostu osoby, których to są, których to jest projekt. No i co? Jest to po prostu dzieciak, który rucha ludzi na pieniądze, tak już zaznaczam kurwa któryś raz. Nie dajcie się wjebać. Nie wiem, możecie kurwa zgłosić ziomka kurwa gdzieś. Mamy po prostu numer jego matki, jego. Jak będzie trzeba, to będziemy dążyć do tego, żeby tego małego kurwa szczura zniszczyć i tyle. Także na co? Pozdro. Przesyłajcie dalej ten kurwa gdzieś klip, film, jak zwał, tak zwał, żeby po prostu tego małego kurwa knypka wyjebać ze sceny five'em, bo no po prostu kurwa pierdala ludzi na hajs, a to jest jakby nie za dobry kurwa przykład dla innych. Pozdro.